Witamy ze szczytu skoczni w Pjongczang. Widok niesamowity, ale co najbardziej niepokoi, to huragan, który od rana pojawił się tutaj w Pjongczang. Jak słychać, wiatr wieje z niesamowitą siłą, praktycznie zdmuchuje. Przynajmniej tutaj na samej górze skoczni jest bardzo wietrznie, ale no na buli też te chorągiewki bardzo mocno się poruszają i ten wiatr jest taki porywisty. A co za tym idzie, bardzo trudno go będzie kontrolować. To jest po prostu huragan. Przypomnijmy, że na godzinę 8 rano polskiego czasu przewidziano trening, serię próbną pań, 17 konkurs, 17 tutejszego czasu, czyli 9 polskiego. Natomiast na godzinę 12 polskiego czasu przewidziano zawody mężczyzn, które no według mnie są mocno zagrożone, a co gorsza prognozy na jutro są jeszcze, jeszcze bardziej pesymistyczne, więc okiem laika można powiedzieć, że trudno sobie wyobrazić, żeby tutaj dało się jeszcze skoczyć. To byłaby to ogromna, ogromna szkoda. Zwłaszcza po wczorajszych udanych treningach dla polskich skoczków i kwalifikacjach. No ale nie zapeszajmy, może do wieczora, tutejszego wieczora, trochę ta pogoda się uspokoi. Czekamy zatem na początek.